Dzień dobry. Na wstępie pragniemy przeprosić za opóźnienie, które wynikało ze względu na relację na żywo. Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej ministra sprawiedliwości prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobro z udziałem sekretarzy stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości, panem profesorem Marcinem Warchołem oraz panem Sebastianem Kaletą. Tematem dzisiejszej konferencji jest wniosek do Trybunału Konstytucyjnego w sprawie tak zwanego mechanizmu praworządności. Proszę bardzo, panie ministrze.
Dzień dobry Państwu. Mechanizm warunkowości, którego zastosowanie ma mieć miejsce wtedy, kiedy ponoć jest naruszona praworządność, był przedmiotem sporu i w Unii Europejskiej, i sporu też wewnątrz polskiego rządu. Chciałbym Państwu przypomnieć, że jako minister sprawiedliwości, ale też jako lider Solidarnej Polski, w imieniu Solidarnej Polski się wypowiadając, tak ja, jak i moja formacja koalicyjna byliśmy zdecydowanie przeciwko zgodzie na nawet warunkowe przyjęcie tego rodzaju rozwiązań, które forsowała prezydencja niemiecka, czyli przywództwo niemieckie w Unii Europejskiej, na czele z panią kanclerz Merkel i panią komisarz Komisji Europejskiej von der Leyen. Inna decyzja ostatecznie zapadła. Pan premier Morawiecki zdecydował się warunkowo przyjąć to rozwiązanie i w konsekwencji również wówczas po burzliwym zarządzie Solidarnej Polski co do dalszych naszych losów w ramach koalicji rządowej zdecydowaliśmy się kontynuować naszą współpracę w imię spraw nadrzędnych, które nas łączą dla dobra i przyszłości Polski, ale zapowiedzieliśmy, że poddamy to rozwiązanie kontroli nie tylko TSUE, ale też i przede wszystkim Polskiego Trybunału Konstytucyjnego, dlatego że jesteśmy głęboko przekonani, czego zresztą nie wykluczał również pan premier, że to rozwiązanie, które forsuje Unia Europejska, które wymuszał wówczas Unia Europejska i wymuszała, jest sprzeczne z polską konstytucją. Otóż po dogłębnej analizie prawnej tej tak zwanej warunkowości, która została przyjęta na szczycie w Brukseli dokładnie rok temu, nie mam najmniejszej wątpliwości, że jest to rozwiązanie w sposób jaskrawo sprzeczne z polską konstytucją. I dlatego kontynuując działania procesowe w tym względzie, bo pierwszą była skarga do TSUE, którą wywiódł polski rząd z udziałem Ministerstwa Sprawiedliwości, zdecydowałem się w dniu dzisiejszym złożyć również wniosek, skierować do Polskiego Trybunału Konstytucyjnego, poddając to rozporządzenie o tak zwanej warunkowości kontroli Polskiego Sądu Konstytucyjnego.
Uważam mianowicie, że interpretacja rozszerzająca traktatu o TFUE, dokładnie artykułu 322 ust. 1 litera A Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej prowadzi do nadużycia uprawnień przez organy, które ostatecznie zdecydowały się tak sformułować nowe swoje uprawnienia i w konsekwencji jest sprzeczne nie tylko z duchem, ale z literą traktatów oraz polskiej konstytucji. Konkretnie zarzucam takiej interpretacji artykułu wspomnianego Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej sprzeczność z kilkoma zapisami polskiej konstytucji, między innymi artykułem 2, artykułem 7 czy też artykułem 8 Konstytucji. Ale to, co jest też bardzo jasne i niezwykle wymowne, poddaje również pod rozwagę Trybunału Konstytucyjnego stanowisko służb prawnych Unii Europejskiej, które pozwolę sobie tutaj zacytować. Wynika z nich mianowicie, że dla oceny działania traktatów jedynie artykuł 7 Traktatu Unii Europejskiej przewiduje kompetencję Unii do oceny praworządności w państwach członkowskich. Służby te jednoznacznie więc wskazały, cytuję, że traktaty nie zapewniają żadnej podstawy prawnej, która uprawniałaby instytucje unijne do stworzenia nowego mechanizmu nadzoru nad poszanowaniem praworządności, tak zwanej praworządności przez państwa członkowskie, dodatkowego do zapisu artykułu 7 traktatów, o których tutaj przed chwilą wspomniałem. Tym samym nawet organa prawne, służby prawne Unii Europejskiej nie mają wątpliwości, że jest to rozwiązanie sprzeczne z traktatami, a więc też jest tym bardziej sprzeczne z polską konstytucją, można by rzec. Polska nigdy nie wyrażała zgody w ramach procedowania w trybie oceny konstytucyjności tych rozwiązań, by wiązać się tego rodzaju zobowiązaniami z jednej strony, a z drugiej nadawać uprawnienia organom unijnym, które, podkreślam, nie wynikają z traktatów. Dlatego też kieruję ten wniosek, licząc na to, że Trybunał Konstytucyjny podzieli moją ocenę i efektem tego będzie orzeczenie o tym, że te rozwiązania nie mogą wiązać Rzeczpospolitej Polskiej, bo są sprzeczne z polską konstytucją, sprzeczne zresztą przy okazji też i z tak rozumianym i przedstawionym tutaj traktatem Unii Europejskiej i ufam, że konsekwencją tego będzie niemożność stosowania przez państwo polskie, akceptowania stosowania przez państwo polskie tego rodzaju rozwiązań, które były przedmiotem tak wielkich sporów, tak podkreślam, w Unii Europejskiej, jak i wewnątrz polskiego rządu. Jest to mechanizm bardzo groźny z samej swojej istoty, gdyż pozwala Komisji Europejskiej z przyczyn politycznych, arbitralnych, poza kontrolą stosować szantaż, a nawet przemoc ekonomiczną, ogromną przemoc ekonomiczną do wymuszania zmian w dowolnym obszarze pod pretekstem praworządności. Bo praworządność to może być wszystko i nic.
W sposób dowolny można definiować tą praworządność. Teraz słyszymy o takich definicjach, że praworządność to jest wszystko, co dotyczy Unii Europejskiej, a więc Unia Europejska już kompetencje wszędzie i wszędzie i w każdej sprawie Polska czy inne kraje Unii Europejskiej musiałyby się władzy Unii Europejskiej podporządkować. Więc tu idzie tak naprawdę o władzę i o suwerenność. O to jest spór tak naprawdę, a nie o żadną praworządność, bo jest to rozwiązanie jawnie niepraworządne w rozumieniu też praworządności europejskiej jako zgodności z traktatami europejskimi, jak i w rozumieniu polskiej konstytucji jako zgodności aktów niższej rangi, w tym aktów prawa europejskiego z polską konstytucją, która jest najwyższym aktem prawnym wiążącym Rzeczpospolitę Polską i jego funkcjonariuszy. Poproszę w pierwszej kolejności o wypowiedź pana ministra Kalety, a później uzupełnienie pana ministra Warchoła. Dziękuję.
Proszę Państwa, od długiego czasu dyskutujemy o mechanizmie warunkowości i wielokrotnie w tym miejscu pan minister przypominał Państwu o tym, że jedyną procedurą, na którą Polska zgodziła się, by jej podlegać w zakresie oceny rządów prawa w Polsce, jest procedura z artykułu 7 Traktatu o Unii Europejskiej. Ta procedura wymaga jednomyślności, to w tej procedurze również Unia Europejska próbowała nałożyć na Polskę sankcje. Wiemy, że to zakończyło się klęską. I kiedy ta klęska nastąpiła, urzędnicy z Brukseli, wspierani przede wszystkim przez państwo niemieckie, wpadli na pomysł, by po prostu uczynić ten przepis traktatów martwym. Całe obejście traktatu w tym zakresie polega na tym, że stworzono inną procedurę i już z mniejszymi wymogami głosowania ta procedura mogłaby być realizowana. Dowody na to, że to obejście faktycznie nastąpiło, już mamy. Komisja Europejska w przesyłanych do Polski pytaniach, inicjując postępowanie dotyczące warunkowości, pyta polski rząd o te same kwestie, które są przedmiotem właśnie procedur z artykułu 7, które zostały zamrożone. Zamrożone, ponieważ już nie są potrzebne, ponieważ stworzono pozatraktatowo inne procedury pozwalające nakładać na polskie państwo sankcje według arbitralnych i ocennych kryteriów. Ta skarga przede wszystkim służy ocenie przez Trybunał Konstytucyjny tego, czy Polska przystępując do Unii Europejskiej, właśnie takie kompetencje Unii Europejskiej przyznała. Pragnę zaznaczyć bardzo istotną rzecz. Wiemy doskonale, że niedługo w tej sprawie wypowie się Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Prawdopodobnie w najbliższych miesiącach. Natomiast jest bardzo istotny element dotyczący możliwości w ogóle oceny tego rozporządzenia przez sam Trybunał. Mianowicie traktaty w artykule 269 Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej wprost zakazują Trybunałowi Sprawiedliwości orzekania o właśnie procedurze z artykułu 7 w zakresie merytorycznym. Co to oznacza? W tym postępowaniu TSUE będzie oceniał de facto, czy dostaje nowe kompetencje pomimo że traktaty tej kompetencji mu wprost odmawiają. No nie jest, jest po prostu sędzią we własnej sprawie. Tym bardziej ocena w ramach polskich procedur jest tutaj konieczna. Na pewno zrodzi się u Państwa pytanie o skutki ewentualnego orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego. No bo przecież niektórzy powiedzą, no ale to przecież Unia nam zablokuje pieniądze, no i co to jest niekonstytucyjne, co wy z tym zrobicie? Nie mamy waszego płaszcza i co nam zrobicie? No tutaj akurat bardzo istotny skutek tego orzeczenia może nastąpić, jeśli chodzi o związanie władz polskich tym rozporządzeniem. Po pierwsze, wydanie przez Trybunał Konstytucyjny orzeczenia zgodnie z wnioskiem prokuratora generalnego oznaczać będzie, że polskie władze nie będą miały upoważnienia na podstawie polskiej konstytucji do tego, żeby w jakikolwiek sposób w tych procedurach uczestniczyć. Zarówno nie będą mogły w jakikolwiek sposób wyjaśniać czegokolwiek komisji w tych procedurach, nie będą mogły uczestniczyć w posiedzeniach, w głosowaniach, nie tylko w swojej sprawie, ale w sprawie innych również państw. Co istotne, wydanie orzeczenia w takim kształcie, jaki wnioskuje prokurator generalny, skutkować będzie możliwością podejmowania przez polskie państwo decyzji, które będą uzupełniały ewentualne uszczerbki wywołane bezprawnymi działaniami organów unijnych. Z tego powodu ten wniosek jest jak najbardziej potrzebny. Polski rząd, polski parlament powinni być wyposażeni w narzędzia obronne przed tą prawną napaścią na Polskę, którą obserwujemy od wielu miesięcy. Widzimy również, ostatnie wydarzenia pokazują, że jest realizowany plan i Polska, tak jak wczoraj również z panem ministrem zapowiadaliśmy, Polska do tej prawnej, bezprawnej batalii jest, będzie przygotowana i na pewno nie odpuścimy.
Dziękuję.
Minister Marcin Warchoł.
Dziękuję bardzo. Ten wniosek jest antycypacją tego, co może się stać w Unii Europejskiej, a mianowicie po opinii Rzecznika Generalnego widzimy, że dochodzi do zawłaszczania bezprawnego kompetencji przez organy Unii Europejskiej i przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Dlatego ten wniosek ma na celu ochronę polskiej suwerenności i naszej demokracji. Bardzo ważne jest to, że on jest w tym właśnie momencie, po opinii Rzecznika Generalnego, natomiast przed orzeczeniem ewentualnym TSUE. Ochrona demokracji, ochrona suwerenności, takie są jego cele. Unia Europejska nie ma własnych kompetencji. To państwa członkowskie są dawcą i gestorem kompetencji przyznanych Unii Europejskiej, o czym jasno mówi artykuł 5 Traktatu o Unii Europejskiej. Granice kompetencji Unii Europejskiej są jasno określone przez to, co kraje członkowskie w swoich konstytucjach wskazały. I granice te wyznacza zasada przyznania.
To, co Polska przyznała Unii Europejskiej, przystępując do niej, nie może być rozszerzane. Artykuł od 2 do 6 Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej jasno wskazują, jakie kompetencje Polska przyznała. Nie przyznała nigdy prawa do oceny wymiaru sprawiedliwości, do oceny sądownictwa. Tego na to Polska nigdy się nie zgodziła. Dlatego bezprawnym szantażem jest to, że próbuje nam się odbierać pieniądze nam należne i do których mamy prawo absolutnie, i jest to zawłaszczanie bezprawne, uzurpacja kompetencji, na które Polska nigdy się nie zgodziła. Nie może Unia sobie przyznawać kompetencji do nowych kompetencji. To kraje członkowskie są właścicielami tych kompetencji i tyle, ile wydzierżawią kompetencji Unii, tyle ona ich ma. Tak samo i z suwerennością. Przecież Unia nie ma własnej suwerenności. Działa na podstawie tego, co kraje przekazały. Artykuł 4 Traktatu o funkcjonowaniu Traktatu o Unii Europejskiej plus artykuł 5 jasno wskazują, że Unia Europejska ma za zadanie chronić tożsamość konstytucyjną poszczególnych krajów członkowskich i struktury konstytucyjne. Dlatego też Trybunał Konstytucyjny jako sąd ostatniego słowa rozstrzygnie w tej sprawie wniosek prokuratora generalnego, bardzo ważny i potrzebny właśnie w tym momencie, w celu ochrony demokracji i suwerenności naszego kraju. Dziękuję.
Szanowni Państwo, korzystając z tego, że jesteśmy już w zasadzie w przededniu też i nadchodzącego nowego roku, chciałbym też powiedzieć o pewnej inicjatywie politycznej, którą będę podejmował już nie tyle jako minister sprawiedliwości, a jako prezes Solidarnej Polski, w sensie partii, która jest koalicjantem, co mniejszym koalicjantem, ale koalicjantem dzisiaj koalicji rządzącej Polską. Otóż to, co obserwujemy w Polsce, ale w ogóle na świecie, w Europie, to jest drastyczny wzrost cen energii, cen prądu i cen gazu. To jest drastyczny wzrost cen z tego tym spowodowany. To jest drastyczny wzrost inflacji, która została już ochrzczona nie przypadkiem mianem zielonej inflacji. Te zjawiska, które uderzają w kieszeń każdego Polaka, które będą prowadzić, jeśli się nie zatrzyma, do ubóstwa setek tysięcy Polaków, które będą prowadzić do dramatycznego pogorszenia sytuacji gospodarczej dziesiątek tysięcy polskich firm, są prostym rezultatem polityki Unii Europejskiej w zakresie walki z negatywnymi zjawiskami w obszarze klimatu. Jest to skutek polityki w obszarze tak zwanego pakietu klimatyczno-energetycznego Unii Europejskiej. Otóż my jako Solidarna Polska jesteśmy za tym, aby chronić klimat, jesteśmy za tym, aby wspierać i chronić polskie środowisko i w ogóle środowisko w Europie i na świecie, ale jesteśmy za tym, aby robić to w sposób racjonalny, mądry i roztropny.
A nie mają tych przymiotów działania, które prowadzą do radykalnego pogorszenia sytuacji życiowej milionów czy dziesiątków milionów Polaków, ale przy okazji też i innych Europejczyków. Nie mają takiego skutku działania, które prowadzą do ubóstwa w przyszłości setek tysięcy ludzi, którzy nie będą sobie w stanie poradzić od pierwszego do pierwszego. Zwłaszcza, że będzie to miało konsekwencje dla rodzin najuboższych w pierwszej kolejności, rodzin wielodzietnych, ale uderzy we wszystkich bez wyjątku Polaków. Dlatego też jako lider Solidarnej Polski zamierzam po świętach wystąpić z wnioskiem do władz statutowych partii o podjęcie uchwały o wycofaniu się Polski z tego nieracjonalnego, przybierającego szalone rozmiary programu Unii Europejskiej pakietu klimatyczno-energetycznego. Jesteśmy za tym, aby szukać racjonalnych rozwiązań zmierzających do ochrony klimatu. Podkreślam to, nie jesteśmy temu przeciwni w żadnym razie, ale nie możemy zgodzić się na takie rozwiązania, które będą prowadzić do tak dramatycznej drożyzny, inflacji, zmian w obszarze gospodarczym, które spowodują dramatyczne pogorszenie sytuacji życiowej milionów naszych współobywateli, dramatycznego pogorszenia sytuacji gospodarczej dziesiątków tysięcy polskich firm. Na to być zgody nie może. I nie może być zgody na irracjonalną, wręcz przybierającą szalone rozmiary politykę Unii Europejskiej, której urzędnicy oderwani od rzeczywistości mają gigantyczne zarobki i pełne portfele, nie patrzą na to, co ich i pełna ideologicznych przesłanek polityka wywołuje w codziennym życiu setek milionów Europejczyków, w codziennym życiu zwłaszcza milionów Polaków, bo za Polaków w sposób szczególny czujemy się odpowiedzialni. Chciałbym Państwa zapewnić, że obserwujemy te zjawiska makroekonomiczne z wielkim niepokojem i widzimy ich związek przyczynowy z tymi właśnie narzucanymi też przez Unię Europejską rozwiązaniami, które są oderwane od rzeczywistości, które przy okazji też wzmacniają agresora i człowieka niebezpiecznego, który zawiaduje swoimi wpływami ze stolicy w Moskwie i czerpie ogromne zyski właśnie z tych konsekwencji polityki klimatyczno-energetycznej, bo one prowadzą wprost do wzrostu cen gazu, a one w konsekwencji napełniają kieszenie budżetu armii rosyjskiej, która stanowi bezpośrednie zagrożenie w tej chwili dla Ukrainy, a jutro może stanowić dla Polski, Litwy i całej Unii Europejskiej. Na to nie możemy się zgodzić. Polityka klimatyczna jest potrzebna, ale racjonalna, przemyślana, zdroworozsądkowa, która waży różne racje i cele, a na szaleńczą politykę tylko dlatego, że stoi za nią Unia Europejska, zgody być nie może, zwłaszcza wtedy, kiedy uderza w tak sposób oczywisty, zasadniczy w podstawowe interesy życiowe milionów Polaków.
I na koniec, drodzy Państwo, jako że jesteśmy chyba, jeśli się, mam nadzieję, nic nie wydarzy, na ostatniej konferencji przed świętami, chciałbym wszystkim Państwu, również Państwu dziennikarzom, złożyć najlepsze życzenia świąteczne, zdrowych, radosnych świąt. I powiedzieć, że też jako Solidarna Polska, skoro już o niej dzisiaj była mowa, kierujemy do pani Heleny Dalli wszyscy posłowie Solidarnej Polski kartki świąteczne w języku angielskim, odwołujące się do tej pięknej tradycji, która legła u podstaw tych świąt, z której przecież te święta biorą swoją podstawę i sens, czyli Bożego Narodzenia, Narodzenia Jezusa Chrystusa. Bo dziś wielu boi się tego rodzaju skojarzeń, a właśnie pani komisarz wręcz nawołuje, żeby na wszelkich odniesieniach do tych świąt, które są przed nami, te elementy, które stanowią historyczną istotę i powód tych przeżyć, które będziemy w polskich i nie tylko polskich domach, też w europejskich domach doświadczać, żeby o nich zapominać, cenzurować je i wymazywać gumką. Otóż tak się składa, że również w czasie komunistycznym nawet, kiedy przecież komunizm był walczącym orężem ideologicznym z wiarą jako taką, chrześcijaństwem w sposób szczególny, czy z Kościołem katolickim, była jednak sfera uznania i szacunku dla historycznego charakteru tych świąt, wynikających właśnie z pewnych wydarzeń dziejowych i chrześcijańskiej tradycji, kultury, w ramach której nasze społeczeństwa w Europie, społeczeństwo polskie w szczególności, funkcjonowały i przeżywały te święta. I przy polskich stołach spotykali się ludzie wierzący i też niewierzący i szanowali wzajemnie właśnie te piękne tradycje i przesłanie miłości. Jedni z wiarą oczywiście, z tą nadzieją, która wynika z wiary, inni z spojrzeniem bardziej być może filozoficznym, etycznym na przesłanie miłości bliźniego, jakie z chrześcijaństwa się wyłania. Dzisiaj mamy taki czas Unii Europejskiej, że przychodzą tu i dyrektywy i wskazania i trzeba gumką wymazywać odwołania do świąt Bożego Narodzenia, a niektórzy polscy politycy i prezydenci miast zdają się w to wkomponować swoją działalność, ogłoszenia, które widzimy gdzieś na plakatach. Chciałbym, żebyśmy się nie wstydzili prawdy, żebyśmy się nie wstydzili historii, żebyśmy nie wymazywali tego, co stanowi istotę tych świąt, bo w ten sposób zaprzeczamy naszej tożsamości, która ma swoją dwutysięczną <clears throat> tradycję 2000 lat. I mam nadzieję, <clears throat> że nic nie będzie stało na przeszkodzie, aby do tej tradycji odwoływać się. Więc jeszcze raz na koniec również Państwu zdrowych, radosnych świąt Bożego Narodzenia, przeżyć pięknych, radości, pokoju, spokoju i miłości rodzinnej. Wszystkim Państwu tego bez wyjątku życzę i wybaczcie więc, że nie będziemy już w tej atmosferze odpowiadać na pytania, które z natury rzeczy są polityczne i wywołują emocje, a my chcielibyśmy w tej atmosferze świątecznej dobrych emocji z Państwem się rozstać, zapowiadając, że jesteśmy jak zwykle do Państwa dyspozycji. Zaraz po świętach będziemy odpowiedzieć na Państwa pytania, jakiekolwiek one by nie były, i będziemy się mierzyć z wyzwaniami, które stoją przed Polską i polską polityką. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za udział. Dziękuję Państwu za udział w konferencji. Dziękujemy za udział w konferencji.